Życie usta, serce bijące jak dzwon, dzikie myśli, walkę i nagany bon, co on mam po tobie. Nie wiem, czy to super sort, ale czy nie wspominałam już, że życie to brąz? To ty miesiącami dźwigałaś mnie pod sercem, oddając mnie w ręce świata, miałaś ledwo dwudziestkę. Z takim sensem, by ktoś pokochał ciebie wreszcie i postawą, by mieć wolną przestrzeń. Też tęsknię, byłyśmy złączone pępkiem, jakby nie patrzył jeden dziwak, drugi chuj bezczel. Też mam mamę, dorosłą różę, ja też jestem kwiatem. Podlewał mnie kto inny, a niech skuszę. Ale róże to róże, to te, co mają ostre kolce i pierdolony tupet, dostają w dupę od pokoleń. Byłabym głupcem, gdybym rzekła, że się wcale ani trochę tym nie chlubię. Huh. Moje stopy mają już rozmiar trzydzieści sześć i chodzą sobie innymi drogami gdzieś na odległym kilometrze, ale spotkamy się, podam ci herbatę, jeśli tylko powiesz chcę. Co drugi dzień co najmniej. Mówię kurwa mać, ale to co myślisz, że ja myślę, to nie tak. Zapierdalam na hajs, a nie jestem nieuchwytna i też cię kocham, ale się o ciebie dygam, wiesz. Nie znam nikogo, co by czegoś nie zjebał i ja też zrobiłam to tysiące razy, przebacz. Najbardziej, gdy powinnam nie, czyli teraz zamiast zająć się tobą, biorę pod skrzydła jak raz oceniać cię nie mam prawa, nie będę nołowawa, stara będzie wszystko lala, tylko nie wszystko naraz. Po akcjach zostaje mała zgaga, ale wiedz, że za twoją harmonię wszystko bym oddała. Wszystko bym oddała. Niech miłość was wyleczy, jeśli tylko się da. Tak niepopularne, a najskuteczniejsze z lekarstw. Niech miłość was wyleczy, jeśli tylko się da. Tak niepopularne, a najskuteczniejsze z lekarstw. Właśnie tak, tego wam życzymy, kochani, naprawdę czujecie to? Czujecie to? Bo my to na serio, bo my to na serio, że miłość i w ogóle to wszystko, na serio, nie musicie nic mówić, po prostu, a, żółwik, e. Trzymajcie to po prostu głęboko w swoich, w swoich serduszkach, dobra? Super. A są tu jacyś tancerze? Ja. Jesteś tancerzem? Tak? To ja bym chciała...